Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I zaczniemy z różnymi newsami z Cosmos ekosystemu. A także przypominam Wam o zaglądaniu na naszą stronę internetową cryptomining kropka com kropka p l, bo znajdziecie tam sporo artykułów pisanych przez Norberta, a tak to jedziemy z tematem. A, i zapraszam też do subskrypcji, komentowania i lajkowania naszych filmików. Także jedziemy. Jackal. Yy, przypominam, że jeżeli chodzi o airdrop Jackal, to żeby zarejestrować swój adres, bo już zostało coraz mniej czasu. Yy, Wind D A O, yy, to głosowanie było ważne, trzydzieści dziewięć i czterdzieści. Mam nadzieję, że porobiliście ci, co dostali tego airdropa, bo coś tam będzie się ciekawego jeszcze szykować. Evmos, y, Swiss Staking mu pisze właśnie, że u nich A P R na Evmos jest dwieście procent. Także zobaczymy, jeżeli chodzi o... Dobra, bo to źle kliknąłem. Tutaj Osmosis i jak wygląda ogólnie bezpieczeństwo, plan bezpieczeństwa, że jest Proof of Stake, jak to jest wszystko podzielone, A B C, Interfluid Staking, Interchain DeFi, DeFi, Superfluid Staking, Mesh Security. Także wszystko jest to jakoś połączone, także myślę, że będzie dobrze. Tutaj takiego mema udostępniłem, fajnie to wygląda, że pach i wskoczył, że yy, gościu przygotowuje się do następnego bullrunu na kryptowalutach, w szczególności na Bitcoinie. Yy, Juno airdrop dla migawki dwudziestego czwartego października. I to miało być właśnie dla Leno, dla Luno Network, właśnie taki nowy airdrop dwudziestego czwartego października będzie ten yy, migawka zrobiona na Leno Network. Trzeba minimum, jak widzicie, jest dziesięć Juno, żeby było w stakingu. Często jest mówione i polecane, żeby być poza pierwszą dwudziestką w różnych walidatorach, żeby to jest pewniejsze, że się załapiemy do różnych, do różnych airdropów, także warto sobie popatrzeć, u kogo stake'ujemy, tak samo z Evmosem czy z innymi kryptowalutami.
Tu chodzi o połączenie, jak będzie protokół Kosmosa połączony przez A B C z N I R protokołem i, i jeszcze Juno. Tu Marble zapodało airdrop info, to właśnie Michał Lewicz yy, ostatnio właśnie filmik robił. Także jak go jeszcze nie subskrybujecie, to sobie zasubskrybujcie i sporo ciekawych rzeczy się tym też dowiecie. Yy, następny artykuł z Yield Nodes, yy, także warto też poczytać, jeżeli ktoś tam właśnie inwestował, coś robił, także co się tam dzieje, bo ostatnio właśnie Chocki Klocki na początku mieliśmy z Luną, później mieliśmy z Celsjuszem, teraz właśnie w Yield Nodes są problemy. Zobaczymy, co się będzie z tego działo. Jest Martin Testnet, jeżeli chodzi o, a, a, o Aptosa i pra, prawdopodobnie może być tam airdrop. A i gratulacje dla tych, co robili sobie testnet Aptosa, bo sporo osób ładne sumki pozgarniało. Tutaj o tym mówiłem, o tym Luno Network, S E I Community, o co tu chodziło, bo już sobie nie przypominam. Aha, że będzie na, na Androida i iOSa już apka, jeżeli chodzi o L I P i S E I. Tutaj Juno Cosmos, jak ogólnie wygląda ekosystem już Juno, także tych deksów przybywa cały czas i na pewno będzie przybywać, mam nadzieję, a mówią, że ma nadzieja matką głupich, to że będzie tego coraz więcej, ale na pewno będzie coraz więcej. Jeżeli wszystko będzie grało w Juno Network, to tego będzie coraz więcej. Tutaj ekosystem Engine Active jest bardzo rozbudowany, bo Engine Active jest yy, jakby takim dużym, mo-, można by powiedzieć, mostem między różnymi sieciami. To bardzo jest to rozbudowane, bardzo, bardzo fajnie to, to wygląda, jeżeli chodzi o przyszłość Web trzy. Nomic Testnet, jeżeli właśnie, przypominam, jeżeli ktoś jeszcze tego testnetu nie robił, bo ten airdrop zbliża się ku końcowi i później nie, nie będzie można. Zróbcie sobie ten Nomic testnet. Nawet ktoś, kto nie ma nawet tam Atoma czy jakiś inny kryptowalut, to może zrobić sobie Nomika, założy sobie portfel Keplr, dodać sieć Nomic tą testnetową i po prostu zrobić sobie tego airdropa. Zawsze to będzie jakiś start. <coughs> Przepraszam bardzo, troszkę przeziębiony. I tutaj jeżeli chodzi o Evmos.
Yy, które są potwierdzone airdropy. Nomic B T C, Harbor Protocol, Tyche Zone, potencjalne Stride Zone, Launched, które właśnie się już odbyły, czyli Evmos Dominions, to już mieliśmy, Rebus Chain też był i Diffusion Finance całkiem niedawno. I zupdate'owane, czyli które będą w przyszłości, to jeszcze Evmos Swap, yy, Kinesis Labs, Frax, Frax Finance, Aave, Aave, Hermos One, Avelin Protocol i Basic, Basic Protocol, Basin Protocol. Tych akurat nie znam, jeszcze nie sprawdzałem, także muszę to sprawdzić, co to jest. Team Kujira i Comdex Official mają partnerstwo i poza tym skonfirmowane jest Kuji Stakers będą się łapali do airdropu na Harbor Protocol. Także dobre info. Tutaj chodzi akurat w tym, jeżeli chodzi o Polkadot, że cały czas, jeżeli chodzi o to implementację interchainową, czyli chodzi o bezpieczeństwo, Polkadot cały czas obserwuje Atom i zastanawia się podłączyć i czy się podłączyć pod y, Atom i, i, no i przyglądają się po prostu, zobaczymy co, co tam społeczność, bo też tam jest y, głosowanie i co społeczność zadecyduje, czy na przykład łączymy się z silnym, silnym Atomem, y, Polkadot też dość silny, silny projekt i to mogłoby przynieść bardziej, może mi się wydaje, że większe korzyści niż każdy by działał oddzielnie. Chociaż jest tam coś, nie pamiętam dokładnie teraz, nie przypomnę sobie. Jest tam jakiś tworzony most, który właśnie będzie na Polkadot Bitcoin i tak samo na Atom Bitcoin. Dzięki właśnie jakiemuś mostowi, który łączy tu między innymi też Polkadot i Atoma. I nie pamiętam nazwy, nie przypomnę sobie. Ale im bliżej będzie tego, to będzie głośno. No i tyle takich informacji. Także warto robić różne testnety. Jak widzicie na Aptosie teraz sporo osób pozgarniało fajne, yy, fajne sumki. Ja akurat yy, nie robiłem, miałem go na uwadze, ale nie zrobiłem. No cóż, nie będę płakał z tego tytułu. Jest jeszcze wiele innych testnetów yy, i wiele jeszcze okazji do zgarnięcia kry-, różnych kryptowalut za darmo, za, za swój poświęcony czas. Czasami nie ma może za darmo, bo trzeba mieć jakieś środki, żeby po prostu przeprowadzić i niekoniecznie już na testnecie, tylko na mainnecie y, jakieś transakcje, jakieś swapy, żeby się załapać na airdrop. Ale czasami to wystarczy dosłownie parę mieć, jak to można powiedzieć, dolarków, żeby tak y, obracać sobie tam i, i kombinować i w jedną stronę, w drugą stronę, żeby się załapywać na pewne airdropy. Także życzę Wam dużo airdropów.
Jeszcze do końca tego roku, żebyście mieli dużo airdropów, a w przyszłym to będą nowe, na przyszły rok będą nowe życzenia, jak to można powiedzieć. I zobaczymy, podsumujemy, ile co pozgarnialiśmy za dany rok. Wiadomo, te yy, ładne airdropy się pozgarniało, ale niektóre z tych airdropów na przykład cena już spadła, nie? Ani, ale jesteśmy jeszcze przed nową hossą, jak to mogę powiedzieć, także ten, niech, część z tych projektów na pewno może dość sporo odrobić i, i można przez ten czas do hossy sobie to pomnażać. Także jeszcze raz zapraszam na subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!